W każdym powiecie, w którym się pojawił, obiecał ratowanie miejsc pracy, budowę mostu, dróg bądź inne tego typu inwestycje. Trzeba Andrzeja Dudę z tych niespełnionych obietnic rozliczyć. Trzeba wspomnieć również o tym, że jedną z takich obietnic 13 stycznia tego roku złożył w Namysłowie, tutaj na Opolszczyźnie, mówiąc, że nastąpi reforma służby zdrowia, po czym usłużnie podpisał 2 miliardy złotych na telewizję rządową. 2 miliardy złotych corocznie. Wypisałem sobie kilka dla mnie najistotniejszych niespełnionych obietnic Andrzeja Dudy. Pierwsza z nich, podniesienie kwoty wolnej od podatku do wysokości 8 tysięcy. Jest? Nie ma. Obiecał? Nie ma. Kolejny temat. Stworzenie programu tanich mieszkań dla rodzin. Morawiecki mówił, że do końca 2019 będzie ich 100 tysięcy. Jest? Nie ma. Likwidacja umów śmieciowych. Jedna z kluczowych obietnic Andrzeja Dudy. Okazuje się, że Polacy dalej na nich pracują. Obietnica niespełniona. Powrót do stawki VAT 22%. Czy ktoś z Państwa to widział bądź słyszał? Niestety nikt. Andrzej Duda znowu blefował. I najważniejsza rzecz dla wielu naszych widzów to jest zmiana w zakresie przewalutowania kredytów frankowych na dzień ich zaciągnięcia. To była ważna obietnica. Tyle było o tym gadane. I co Andrzej Duda zrobił? Pokazał ten oto kciuk w dół wszystkim frankowiczom. Tych niespełnionych obietnic jest cała masa. Przypomnijmy sytuację rolników. Była mowa o zrównaniu dopłat dla rolników. Czym to się skończyło? Są dopłaty? Nie ma. Andrzej Duda to jest encyklopedia niespełnionych obietnic. Każdą z nich rozliczymy. Zapraszamy Państwa do obserwowania profili społecznościowych Koalicji Obywatelskiej, gdzie będziemy upowszechniać i zbierać również od Was tych spotkań na salach gimnastycznych, gdzie Andrzej Duda opowiada swoje farmazony, wszystkie niespełnione obietnice, bo czas tego pisowskiego balenika właśnie dobiega końca.